Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca i posłuchaj dziś tych słów. A gdy nastał wieczór, przywiedli do Niego wielu opętanych, a On wypędzał duchy słowem i uzdrawiał wszystkich, którzy się źle mieli, aby się spełniło, co przepowiedziano przez proroka Izajasza, mówiącego: On niemoce nasze wziął na siebie i choroby nasze poniósł. No, kiedy ostatnio zdarzyło ci się, że przyprowadziłeś z sobą do kościoła kogoś, kto potrzebował nowego narodzenia albo uzdrowienia, czy po prostu Bożego dotknięcia? No, kiedy czytasz cztery Ewangelie, to łatwo można zauważyć wiele przypadków, gdzie ludzie przyprowadzali do Jezusa swoich synów, swoje córki, a pracowników, po to, aby On ich uzdrowił czy uwolnił, i Jezus nie odmówił nikomu z nich. I wiesz co? Możesz używać swojej wiary dla innych. Możesz wierzyć o zaspokojenie potrzeb innych, a nie tylko swoich własnych. Tak jak czytamy, osiągając cel wiary, zbawienie dusz. Nie tylko twojej duszy, ale wielu dusz. Bo widzisz, wiara twoja, ona jest, ona jest widoczna w działaniu, kiedy jest czynna. Więc jeśli naprawdę wierzysz, że Jezus cię zbawia i uzdrawia, i chrzci Duchem Świętym i uwalnia, będziesz przyprowadzał do Niego tych, którzy potrzebują i zbawienia, i uzdrowienia, i chrztu Duchem Świętym, i uwolnienia. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.